Widzicie, taka będzie nowa postać w Brawl Stars. I możecie sobie tutaj przeczytać, odblokuj zadym-, zadymiarze ze skrzynek. Yy, I pod tym macie wszystko. KIEŁEK to zaawansowany robot rolniczy z zapałem rozrzucający wokół siebie skaczące bomby siewne. Jego superatak tworzy roślinną osłonę, ale ona później znika, ale gdy on użyje swojego, yy, jak wiecie, yy, ulta, jeśli auto aimem kliknięcie, no to wtedy on, yy, tak jakby przy-, to się w środku niego to się, yy, no to rośnie i on się tak odpycha daleko, więc może uciec szybciej. Ja wam chciałem tylko pokazać tą postać, a, ga-, a gadżet yy, i yy, gwiezdna moc, to sobie sami zobaczycie. No to dobra, zostaw łapeczkę, no to cześć.